Kurwa, zostaw ten kabel do internetu, błagam cię, kocie, zostaw kabel, proszę. Stary, ty masz w tym życiu dostałeś więcej ode mnie, rozumiesz? Masz w zabawek, w masz zabawek. Masz więcej kurwa niż ja miałem, będąc dzieckiem. I kable napierdalasz. Wy to słyszycie? Skurwiel za chwilę mi kurwa rolety zrzuci stąd. Zasłony. Chłop za zasłonami się kurwa schował i je drapie jak p***ny. Kurwa kocie, proszę. Co?
Kita, idź stąd, dobranoc.
Dobranoc. Kurwa, właśnie mi szatana sprowadziłaś. Przecież on doli pokój zaraz.
Ale ja do pracy.
Nie, ale powiem wam, ten kotek jest totalnie zajebisty, tylko pod warunkiem, że masz czas dla niego, nie? Bo jak jest taka sytuacja, że jestem na streamie na przykład, to p***any, ten kot potrzebuje tyle atencji, że nie da się mu jej zapewnić. Ale ja na przykład dzisiaj się z nim przez dobre 5 godzin znowu bawiłem. O, zaczyna się. Już jest wołanie, kurwa, o atencję, już. Już jest miauczenie, już jest kurwa, zauważ mnie. No, nawet dzisiaj z nim zasnąłem obok. Najpierw się z nim bawiłem przez godzinę, potem po godzinie wspólnie poszliśmy spać, obudziłem się i znowu chciał się bawić. Zostaw ten kabel, stary! Wszedłeś teraz na blat po to, żeby mi kable gryźć. Chcesz mi rozjebać sprzęt? Kotek, jak nie będę streamował, to nie będzie pieniędzy na te kurwa drogie karmy i na zabawki dla kotka. Rozumie, kotek? Kotek! Ty, jak spalisz mi życie, to spalisz też sobie, kurwa. Rozumiesz? A jak chcesz kabel, to patrz, ja ci jeden kabel mogę dać, patrz, okej? Patrz, Kitek. Moment, poczekaj, podniosę ci na chwilę. Patrz, co tu jest. Patrz. Tym kablem się można bawić, proszę. Ta myszka nie działa, masz. No, hop, masz, baw się. Ten kabel możesz gryźć, tylko pewnie tego k***a nie chcesz, bo ten jest legalny. Nie dawaj, bo się nauczy, że można. Aha, ty to zostaw kabel. Kotku, no proszę. No, nie można jednak kabla. Masz zabawki kupione. Stary, kotek, no ja to podnoszę, a nie daję ci do zabawy. Dobra. No to się k***a bawisz, zajebiście, czekaj. Ja ci tu przyniosę zabawki, dobra? Czekajcie, widzowie, bo to naprawdę z tym kotem się nie da inaczej. Poczekaj, zostań tu. Przyniosę ci zabawki. Stary, słuchaj, jak ty będziesz... Ty mi prawie przed sekundą kliknąłeś... Kot, chodź. Prawie mi wyłączyłeś komputer, stary, stary. Puść, puść, puść. Kotek, <laughs> proszę, puść. No puść, no. Przestań robić rzeczy, których nie możesz, proszę. Współpracuj, kotek. Patrz, nawet ci zabawki przyniosłem, masz tą myszkę. Baw się tym, co ci kupiliśmy, no. A nie niszczysz, kurwa, wszystko. Widzisz? O, myszka czeka na ciebie. Co za szatan jeba.
Zawodniczki, czy też zawodnik z Algierii, z Tajwanu, one mają prawo do własnej prywatności. Mają prawo do tajemnicy lekarskiej. Mają prawo nie wpuszczać nas do swojego świata. Mają swoją wrażliwość, swoje tajemnice, swoje problemy. Nie muszą się diagnozować na oczach całego świata. Wręcz byłoby to upokarzające, gdyby musiały się diagnozować na oczach całego
Dlaczego byłoby to upokarzające? Dlaczego zrobiono dokładnie to samo kiedyś w Polsce, a nie można zrobić tego obecnie? Potem jak diagnozować? No, wydaje mi się, że w momencie, w którym przystępujesz do jakichś zawodów sportowych, jakie one by nie były, to musisz przejść szereg różnych badań. Dla przykładu, jeżeli musisz też walczyć w MMA, musisz sobie zrobić test na na przykład posiadanie chorób przenoszonych poprzez krwiobieg, żeby potencjalnie twoja krew nie wywołała infekcji u zawodnika, z którym będziesz walczył, nie? Żeby gdzieś tam aspekty zdrowotne zachować. I ja nie mówię, że wyniki takich badań musiałyby być jawne, ale wydaje mi się, że jednak powinna być jakaś inspekcja, która jednak reguluje tego typu anomalie, no bo jakby, jak ja to rozumiem? Był na tapecie podany przykład człowieka, który w wieku 13 lat, mimo tego, że wyglądał jak dziewczynka, zamienił się w cudzysłowie w chłopca. I mówimy tutaj właśnie o tej anomalii, o czymś, co dzieje się rzadko, ale się może wydarzyć, to po prostu jest to jakiś rodzaj, no nie wiem, błędu genetycznego, nie wiem, nie jestem naukowcem. Ale dlaczego w takim układzie nie możemy regulować tego pod kątem sprawiedliwości rywalizacji sportowej? Dlaczego osoba, która jest takim, nazwijmy to, freakiem genetycznym, nie może przejść szeregu badań, które zatwierdzą uczestnictwo w jakimś evencie, bądź je wykluczą? Nie, jakby nie wiem, no ja się z tym nie zgadzam, że prywatność prywatnością, no ale jakby różne badania są w kontekście wszystkich sportów. Tak samo jak ja bym powiedział, że... Znaczy dobra, to nie jest zero-jedynkowe, wiadomo, że tutaj są różne odstępstwa, no bo jak wyjdzie, że ja mam, nie wiem, HIV i mogę zarazić HIV-em mojego rywala, no to nie może dojść do walki, bo mu krzywdę zrobię. Tutaj ta osoba nie zrobi krzywdy kobiecie, z którą się bije, ale zrobi krzywdę pod kątem sportowym, pod kątem równości rywalizacji. Uważam, że jednak powinno być to jakoś prawnie uregulowane i tyle, no.
To jest ich prywatna sprawa. Ale nie jest ich prywatną sprawą to, z kim walczą.
No właśnie. No nie jest to prywatną sprawą, z kim walczą, więc powinno być to badane. Bo zacznijmy od początku. Ja współczuję tego typu ludziom, tak samo w kontekście Noliw, mówiłem to wielokrotnie. Ja nie mam absolutnie żadnych złych uczuć w stosunku do Noliw. Przeprowadziłem z Noliw rozmowę na podcaście, czasem przychodzi na live i tak dalej. Ja toleruję tego typu rzeczy, jeżeli ktoś ma taką ochotę zmieniać się, to spoko. I ja uważam, że taka osoba jest niewolnikiem własnego umysłu, własnej genetyki. No jakby rozumiesz, o co chodzi. Jestem przekonany, że Noliw sam przed sobą wolałby się czuć dobrze w swoim ciele przed operacjami, zaoszczędzić pół miliona złotych, które wydał na operację, czy wydała na operację, zaoszczędzić sobie hejtu, który spadł i zaoszczędzić sobie spadku popularności, bo Noliw po zmianie płci YouTube'owo nie istnieje. Więc można powiedzieć, że to był taki gwóźdź do trumny z punktu widzenia biznesowego stricte, tak? Nie dość, że straciłeś pół miliona złotych, to jeszcze ci biznes kurwa utopił się. Więc to, ja tam sobą współczuję, oni są kurwa niewolnikami własnych potrzeb, ale no uważam, że przykład dziewczynki, która wyglądała jak dziewczynka, okazała się mężczyzną, nie jest w 100% analogiczny, tam wiesz, w wieku 13 lat, bla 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 bla, freak genetyczny, bla bla bla, spoko. Ale nie jestem w stanie uwierzyć w to, że ten gość po prawej stronie nagle jest wielce zaskoczony i on już sam nie wie, kim jest, czy jest mężczyzną, czy kobietą, w momencie, w którym w życiu dorosłym wyglądał w ten sposób. I tu już nie chodzi o to, czy jesteś tolerancyjny, czy nie jesteś tolerancyjny. Nie jestem w stanie uwierzyć w to, że ktokolwiek, mając przed oczami taki widok, idąc ulicą, przez sekundę pomyślałby, że mija w tym momencie kobietę. No nie jestem w stanie w to uwierzyć. Abstrahując od jakichś ideologicznych aspektów. Po prostu nie jestem w stanie uwierzyć w to, że ktoś powiedziałby: o kurwa, ale piękna kobieta idzie. Cóż za kurwa, cóż za okaz. No nie wierzę w to. To jest niemożliwe. No stary, jakby zachowajmy zdrowy rozsądek. I dywagacje na temat tego, czy ta osoba jest pokrzywdzona, czy nie, ja sobie oszczędzę, bo ja uważam de facto, że ona jest pokrzywdzona, ta osoba. Natomiast dopuszczanie takiej osoby do rywalizacji z kobietą to jest pokrzywdzenie kobiety w tym momencie. Jak dla mnie nie każdy identyfikuje się jako ktokolwiek lub cokolwiek, ani nauki, ale nauki nie oszukasz. Biologicznie jesteś kobietą lub mężczyzną i muszą być badania, które jasno to stwierdzają. No tak, tylko czy też to zależy, nie? No bo zobacz, idąc takim lewackim tokiem rozumowania w kontekście identyfikacji, to przecież równie dobrze można stworzyć jakiś ruch międzynarodowego trollingu. No to ja tak na przykład zrobiłem na lotnisku w Niemczech i możecie mnie wyjebać. Generalnie, w dużym uproszczeniu, nie działał kibel męski. Był zamknięty. Bardzo mi się chciało siku, kibel damski był pusty, więc poszedłem do damskiego kibla. Wysikałem się, wychodzę z toalety i wchodzi Niemka, taka w mega szoku, takie mówi, ale to damski kibel po angielsku, nie? A my jej powiedzieliśmy, bo nie wszedłem tam sam, że jesteśmy gender fluid. To zrobiła takie oczy i nawet już nie wiedziała, co powiedzieć. No to równie dobrze możemy nagle zacząć chodzić do damskich kibli i twierdzić publicznie, że my się identyfikujemy jako kobiety. No jakby rozumiesz, no nie ma czegoś takiego jak identyfikacja. Dobrze, dla mnie możesz się identyfikować jak chcesz, ale no to nie usprawiedliwia cię do tego, znaczy nie usprawiedliwia, nie, to, że ty się identyfikujesz kurwa jako, nie wiem, tygrys, nie sprawi, że jak wejdziesz do klatki z tygrysem, to się kurwa zaprzyjaźnicie. Rozumiesz? I tak samo działa identyfikacja w kontekście na przykład wyboru, w cudzysłowie, płci, którą posiadasz.